O mój Boże, Nunu, widzisz, co tam stoi w tych krzakach?
O Boże, co to tam jest? Chodź szybko! Nie no, naprawdę tak się teraz zaczynam bać. Co to niby jest?
To jest ogromny grimace, musimy uważać, bo on by nas pożarł.
Czekaj, tu są jakieś tabliczki. Uwaga, uwaga, a tutaj grasuje w tym lesie, Dyzio.
O mój Boże, jak się boję, nie możemy na niego trafić, musimy uciekać, Nunu.
O nie, o mój Boże, Dyzio! Dyzio, czy ty to widzisz?
Tak, to jest Grimace, widziałeś, jak on jest szybki?
O mój Boże, tak, czyli to był Grimace, legenda nie kłamie. A może przejdziemy się do niego, ja chcę go śledzić.
A co jak cię zabije, Nunu?
Nie, o mój Boże, co jest?
Uciekaj!
Wracaj tu, zabiję cię!
Dyzio, uciekamy!
O nie, musimy szybko uciekać, on cię, Nunu, strzelił z pistoletu?
Tak!
Wrócę do was o 3:00 w nocy, lepiej się przygotujcie.
Co, Dyzio, co on gada?
Musimy zabezpieczyć nasz McDonald's!
O nie, faktycznie trzeba to zabezpieczyć, widzowie.
No to co, wylejemy tu za mostem od razu lawę?
Wydaje mi się, że tutaj, ponieważ jeszcze tam będą jakieś inne pułapki, tak mi się wydaje. Dawaj w tym miejscu.
I co tak dookoła naszego domku?
Tak, dokładnie, właśnie, dobra, będziemy się teraz ścigać, kto pierwszy wybuduje potrójną oczywiście lawę, dawaj.
No dobra.
O nie, tutaj jest w ogóle, widzę, jakaś woda, co tu się dzieje? A, no nie, spadłem, trzeba to niszczyć.
Dobra, no to może wylejmy teraz tą lawę.
No dobra, Dyzio, wylewaj, ale widzowie, słuchajcie, ja mam na to znacznie lepszy pomysł. Napiszemy sobie po prostu tutaj set lawa. O nie, jakoś tak dziwnie się rozlała, poczekajcie, muszę jeszcze raz to zrobić. No dobra, Dyzio, to w takim razie teraz musimy jakiś most zbudować.
Tak, może jakiś biały.
A może taki?
Wolałbym z diamentów.
Ale nie ma takiej półpłytki nawet. Okej, dobra, most jest zbudowany, widzowie, także teraz weźmiemy sobie żelazny blok i tutaj wybudujemy taką bramę. Okej, dobra, widzę, że Dyzio, ty już się bierzesz za lasery. Okej, dobra, więc stawiamy teraz właśnie lasery tak jak Dyzio wymyślił. I zobaczcie, właśnie jak tutaj będę sobie kładł, tylko muszę na shifcie, rzecz jasna. I te lasery właśnie uniemożliwią przejście tam dalej temu właśnie Grimace'owi złemu. Dobra, widzowie, więc my tutaj będziemy właśnie już kończyć te nasze lasery. Zobaczcie, jak to wygląda.
Dobra, no to teraz może postawmy jakieś spajki tutaj dookoła.
O, mi się wydaje, że to jest naprawdę dobry pomysł. Dobra, widzowie, więc tutaj postawimy właśnie te spajki wokół całej właśnie bazy.
Tak, dokładnie tak.
Okej, dobra, więc stawiamy te spajki, ponieważ biją naprawdę dużo damage. Zobaczcie, widzowie, ała, tylko na to wdepnę już, nie mam hapeków, także naprawdę to jest dobre. Okej, widzowie, więc kolejnym naszym pomysłem będzie postawienie płotów laserowych. Okej, dobra, mamy tutaj elektryczne, ironowe płoty. Dobra, Dyzio, musisz mi pomóc.
Dobra, no to ja je stawiam tutaj.
Okej, dobra, zaczynamy.
Tutaj stawiać to. Tego Grimace'a naprawdę nieźle kopnie prąd. Teraz Dyzio wpadł na pomysł, że postawimy dispensery, które będą strzelały w tego Grimace'a kulami.
O tak, to będzie naprawdę mocne.
Tak, też mi się tak wydaje. Dobra, raz, dwa, trzy, okej. I teraz musimy, widzowie, stworzyć oczywiście mechanizm. Tutaj sobie właśnie usunę te spajki. Teraz weźmiemy sobie, o, załóżmy ten gładki blok kwarcu, dobra. Tutaj wszystko damy sobie redstone'em. Okej, więc teraz to tak złączymy. Tutaj po środku damy sobie, o właśnie tutaj dźwignię. A tutaj damy właśnie jeszcze przekaźniki, żeby wszystko działało naprawdę szybko.
Dobra, Nunu, to ja już będę wkładał te kule ognia.
Więc tutaj pomożemy oczywiście Dyziowi i powkładamy te ogniste kule, które naprawdę potrafią dużo zadać.
Dobra, Nunu, mogę to przetestować?
No dobra, to testuj.
No to leci!
O mój Boże, pali się wasz most!
Wszystko się zaraz tu zapali.
O nie, trzeba to zgasić! Wpadłem na kolejny świetny pomysł i właśnie nim będą ironowe golemy za domem. Dobra, weźmiemy sobie teraz właśnie, widzowie, płoteczki. Zwykłe takie płoty, dobra, zaczniemy sobie je tutaj. Dobra, o właśnie coś takiego. I weźmiemy, widzowie, żelazny blok, no i oczywiście dynię, bo tak się je robi. Dobra, okej, cyk, cyk i zobacz teraz, Dyzio. O mój Boże, Dyzio, coś ty tu narespił?
No golemy, które dają nam śnieg.
Jak to śnieg? A czy one są przyjazne? Witam, panie golemie, mutancie. Muszę sobie survivala odpalić. <gasps> Patrzcie, widzowie, oni mnie nie biją. Okej, dobra, to co ty teraz, Dyzio, powiesz na zbrojownię?
Tak, właśnie o tym samym myślałem, żeby zrobić zbrojownię, żeby nie zabił nas tak łatwo.
Dobra, chodź do naszego McDonalda. Dyzio, chcesz może frytki?
O właśnie, chciałem przekąsić, muszę coś Co ty mi dajesz za głowę człowieka? To nie są frytki.
<laughs> A właśnie, czemu się... Dobra, dziwna, to są fryteczki. Okej, więc widzowie, tutaj widzicie wszystkie napoje, a my z Dyziem w tym miejscu zrobimy sobie zbrojownię. Dobra, gdzie się myślę, że tutaj? Tutaj się zrobi jeszcze drugie wejście, okej. Także w tym miejscu, widzowie, sobie gdzieś zaznaczymy, dobra, okej, w tamtym. A tutaj odznaczymy, dobra, cyk i napiszemy sobie set 0 oczywiście. I teraz damy set iron block oczywiście, dobra. A tutaj właśnie będą te ściany, co tam jest? Co to są dwóch dyziów? Co to na górze jest?
Dwóch dyziów rozmnożyli się, więcej mnie.
O nie, co to ma być? Okej, dobra, przynajmniej mamy gotową zbrojownię, tylko gdzie tu się wychodziło? Okej, to więc chyba jednak tutaj się wychodziło, widzowie. No i teraz damy sobie oczywiście takie drabineczki. Okej, dokładnie tu w tym miejscu, żebyśmy mieli drogę właśnie wyjścia stąd. O więc teraz, widzowie, weźmiemy dispensery. Okej, takie właśnie. Potrzebujemy jeszcze płotek. Okej, taki jest płotek i tutaj właśnie damy dozowniki po każdej stronie. Tutaj na dole tak samo i oczywiście też na górze. Ty tutaj widzę, że Dyzio stawiasz czerwone i niebieskie właśnie dywany, okej.
Tak, dokładnie tak, bo to są najlepsze kolory.
No też mi się tak wydaje, okej, i tutaj właśnie damy to u ciebie to samo i teraz widzowie musimy wziąć jakieś zbroje, więc weźmy netherite'owe, bo naprawdę ten Grimace może być przerażająco mocny. Także teraz widzowie wziąłem taki wielki miecz, o mój Boże, on musi być potężny.
Nie, nawet nie próbuj go na mnie użyć, jaki on jest ogromny.
Haha, jest naprawdę duży, czy ty też, Dyzio, chcesz taki?
Tak.
Okej, dobra, więc teraz właśnie widzowie damy w każdym tutaj miejscu zbroję. I Dyzio oczywiście zaraz to sobie przetestuje. I damy tutaj jeszcze właśnie te bronie takie, zobaczcie widzowie, jak to wygląda, jak normalnie jakaś normalna broń.
Tak, ten Grimace na pewno będzie się nas bał.
Oj tak, też mi się tak wydaje, ale na razie to my się go boimy. Ale tutaj, Dyzio, musimy mieć skrzynię właśnie typowo z jedzeniem oraz właśnie z refilami. Dobra, weźmiemy sobie tutaj właśnie ściankę refili, a tutaj ściankę jedzenia i oczywiście twoja skrzynia będzie wyposażona tak samo.
O, super! Ej, Nunu, wpadłem na pomysł, żeby on nie zauważył naszej tajnej bazy, to postawię tutaj takie ghost bloki damy.
O mój Boże, to jest świetny pomysł! Okej, przenikamy teraz przez właśnie te ghost bloki i znajdujemy się w naszej tajnej kryjówce. Ale widzowie, poczekajcie, teraz właśnie damy sobie płotki i półpłytki. Dobra, poczekaj, Dyzio, postawię ci tutaj, okej, no i musisz teraz testować, jak to działa.
Dobra, Nunu, to ja wchodzę. O Jezus, widzisz, jak jestem potężny?
Dokładnie tak, i ten długi miecz, ale fajne. O nie, masz nawet broń!
Pod ścianę.
Ej, no nie, co ty w ogóle mówisz?
Dobra, Nunu, zapomniałem o tym, przecież możemy rozstawić tu pełno min, tylko muszę wylecieć. Albo na tym moście, żeby w ogóle nie przyszedł do nas.
Ej, właśnie tak, te miny na pewno tutaj rozwalą tego okrutnego Grimace'a. Dobra, postawimy je sobie właśnie tutaj, jakby zachciało mu się iść bokiem, no to tu z boku tak samo. Okej, jeszcze troszeczkę może tych min tu damy. I po drugiej stronie mostu, o nie, Dyzio, ale to w takim razie oznacza koniec naszego mostu, chociaż i tak jest stary.
No, a chociaż on nie przejdzie, jak będzie bał się wody.
No nie wiem, Grimace się chyba nie boi wody, widzowie. Teraz, Dyzio, mam pomysł, wykasujemy te krzaki niepotrzebne, a i damy właśnie tutaj wieżę strzelniczą.
O tak, wieża strzelnicza, to wyciąłem już te krzaki.
Okej, dobra, poczekaj, no to w takim razie damy... Czekaj, gdzie ta wieża strzelnicza? Myślę, że tutaj już możemy właśnie zacząć. Ale tutaj, widzowie, posłużę się specjalną komendą. Napiszemy sobie walls quartz block, dobra, okej.
Ale ogromna wieża, ale jak my się tu dostaniemy, musimy chyba postawić drabinki.
Tak, tutaj właśnie na samym dole. Tutaj jeszcze damy set quartz block, dobra. Tak, ty, Dyzio, stawiaj tam drabinki, możemy jeszcze z tej strony postawić. A teraz, widzowie, zamurujemy sobie to wszystko, żebyśmy przypadkowo nie spadli, jak będziemy do niego strzelać. Dobra, i teraz właśnie weźmiemy sobie skrzyneczki. Tutaj jedną, a tutaj drugą.
I znajdziemy sobie specjalne łuki. Patrz, mam tutaj platynowy łuk, zobacz, Dyzio.
O Jezus, jaki fajny, jeszcze on jest niebieski.
Haha, no dokładnie, a tutaj nie ma chyba czerwonego. Więc weźmiemy ten platynowy łuk, dobra, i mamy tutaj wybór w ogóle jakiś strzał. I weźmiemy sobie właśnie widmowe strzały, gdy w momencie strzelimy w niego, to żebyśmy go na pewno widzieli. Dobra, wsadzimy sobie tutaj tak, no i tutaj dużo strzał. O nie, widzowie, na zegarze zbliża się godzina trzecia. To pora na ostatnią naszą pułapkę. Także teraz zrobimy sobie tutaj właśnie pułapkę z TNT, że gdy już w ostatnim momencie nie będziemy mogli sobie poradzić właśnie z Grimace'em, to spuścimy na niego całe złoże TNT. Okej, widzowie, dobra, więc myślę, że gdzieś mniej więcej właśnie dotąd. Więc dajemy sobie teraz oak, oczywiście planks, dobra. I właśnie tutaj damy sobie TNT. Cyk, no i set TNT.
O Jezus, oby to tylko nie wybuchło. To chodź rozstawimy teraz redstone'a.
No dobra, właśnie widzowie, musimy tutaj rozstawić naprawdę dużo redstone'a, wszędzie gdzie się da. A więc teraz musimy jeszcze dodać kilka przekaźników, żeby oczywiście wszystko działało dobrze. Więc w ten sposób to się prezentuje. A teraz widzowie, zbudujemy malutki garażyk, żebyśmy na pewno mogli Grimace'owi uciec. Dobra, tędy. I tutaj jeszcze szybko właśnie damy coś takiego, okej. Jakaś tu droga, no i szybciutko musimy pobudować właśnie, nie wiem czy w ogóle zdążymy, czy ten Grimace nie przyjdzie do nas i nas bardzo szybko nie zabije. Dobra, coś takiego. I tam właśnie widzowie będzie wyjazd. I damy tutaj dwie stacyjki paliw, okej, w tych miejscach. I oczywiście szybko je zatankujemy do pełna, do 100%. No i tutaj właśnie damy nasze dirt bike'i. Dobra, zobaczcie, jakie te motorki są prześwietne.
To chodź zatankujemy, bo później nie będzie czasu, Nunu.
No dobra, masz rację, tankujemy widzowie. O mój Boże, Dyzio, już trzecia.
O, widzisz go, on tam stoi.
O nie!
Muszę zniszczyć tego McDonalda!
O nie, Dyzio!
Chodź szybko do naszej zbrojowni. Pamiętasz, gdzie ona jest, bo zakryliśmy tu wejście.
Tak, dokładnie, dawaj tutaj wchodzimy do zbrojowni, okej, 3, 2, 1, <laughs> o dobra, w tym mojej, ja w twojej, niech będzie.
Weź sobie trochę jedzonka i lecimy na bitwę.
Tak, właśnie lecimy chronić naszego McDonalda, widzowie. Okej, dobra, strzeż się, Grimace.
Dawaj, pakujemy do niego, Nunu.
Tak, strzelaj do niego właśnie z tego, o nie, wpadłem do lawy.
Wow! Idę do was!
O nie, mój Boże, przecież...
Wow!
Co tu się dzieje?
Nunu, co tu się stało?
Nie wiem, strzelaj do tego Grimace'a
Co wy zrobiliście?
Nie, on tutaj się z nas śmieje, Dyzio!
Hahaha! Zniszczę wam tego McDonalda!
Nie, no Dyzio, on jest niezniszczalny jakiś!
Nie macie ze mną szans!
A, wpadłem do lawy.
O nie, Dyzio, jak my niby mamy go zniszczyć? O mój Boże, co my teraz? Dawaj szybko na wieżę, na wieżę, Dyzio! Okej, dobra, bierzemy szybko te łuki, dawaj, Dyzio, łuk bierz i do niego ładuj!
Zabiję was!
O mój Boże, co on mówi, Dyzio, gdzie on jest?
Ja jestem pod nim, widzimy go przecież, mamy te strzały świecące.
Ej, no właśnie, Grimace, błagam, chodź tu na dół! A!
Nie ma szans, nie ma szans!
Nie, no co on mówi, Dyzio, co my mamy robić?
Niszczę was!
O nie!
Au!
Ała! Jak on mocno bije! Dyzio, przecież my się go nigdy nie pozbędziemy! Grimace, uciekaj stąd!
Jestem niezniszczalny, <laughs> haha!
O nie!
Właśnie, Nunu, idę wypuścić golemy na niego.
Tak, szybko wypuszczaj golemy! Teraz ciekawe, co zrobisz, Grimace.
Nie macie golemów, zniszczę wam te wszystkie golemy!
O nie, Dyzio, on nam zabija golemy!
Nunu, chyba pora na TNT, stoi idealnie pod tym.
Ej, no właśnie, też mi się tak wydaje i teraz akurat ucieknijmy naszymi motorami, dobra, let's go! <gasps> O mój Boże!
Leci.
Dobra, czekaj, muszę to zobaczyć, okej?
O nie!
Uciekamy, zobaczymy z daleka.
Okej, uciekamy, Dyzio, czekaj, na razie trochę jak najdalej, dawaj! Dyzio, czy on żyje, czy on nie żyje? Ja go tam w ogóle nie widzę.
Też nie, on musiał zginąć od TNT, my zdążyliśmy uciec.
Ej, no dobra, to w takim razie wsiadajmy na te nasze motorki i zobaczymy, czy on właśnie żyje, podjedziemy tam. Dobra, podjeżdżam. <gasps> O nie, Dyzio, on żyje!
Boże, jak mocno to TNT wybuchło, jestem ledwo żywy!
Nie, to jest twój koniec, Grimace, za bardzo jesteś zły, zabijamy cię!
Dobrze, nie ma go już, Nunu, udało nam się.
Tak, też się właśnie cieszę. Także jak widzicie, widzowie, udało nam się pozbyć złego Grimace'a, wszystko jest wysadzone, no ale cóż, jeśli podoba wam się nasz content, to wejdźcie oczywiście na filmy, które właśnie wam się wyświetlają na ekranie, a my dziękujemy za oglądanie.
I nie zapomnijcie zostawić subskrypcji z dzwoneczkiem.
Tak, widzowie, oczywiście subskrybujcie kanał, pa pa!
Pa!